Bardzo często pytacie o ten obiecany wielki test Switchy, który już jakiś czas temu miał pojawić się na kanale, natomiast wynikło kilka komplikacji, dopiero teraz zbliżamy się powoli do jego realizacji, więc jeszcze musicie chwilę poczekać, ale dzisiaj mam dla Was namiastkę takiego testu, ponieważ w ostatnim czasie miałem okazję porozmawiać trochę z firmą HyperX, no i otrzymałem trzy klawiatury mechaniczne wyposażone w ich autorskie przełączniki, czyli Red, Aqua i Blue. Mam je u siebie również w samplerze, więc zobaczymy, jak są zbudowane, dla kogo są dedykowane i być może wyjaśnimy, skąd w nich ta gładkość, która bardzo często pojawia się w tematach na Reddicie. Także zapraszam do oglądania, mam nadzieję, że materiał będzie dosyć interesujący, bo jest to coś nietuzinkowego, muszę przyznać, czego przynajmniej ja nie widziałem na polskim YouTube zdecydowanie. Być może na zagranicznym coś takiego się pojawiło, ale na polskim nikt do Switchy HyperXa z tego co widziałem nie zaglądał. Także lecimy z tematem, no i przy okazji zachęcam Was do subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, do zostawienia lajka zasięgowego, komentarza, zaglądania na Instagrama, na TikToka. Jedziemy z tematem. Dzisiejszy materiał nie będzie w żadnym stopniu recenzją, bo w zasadzie takowych seria Origins w moim wykonaniu już się doczekała. Paręnaście miesięcy temu na kanale x-kom zajmowałem się opcją TKL, a w marcu 2021 najnowszy HyperX z całej serii, czyli 60, trafiła na mój prywatny skrawek YouTube'a. Wszystkich zainteresowanych odsyłam do linków w karcie. W każdym razie, niezależnie od uwag czysto technicznych, związanych przykładowo z nakładkami w starszych wersjach, czy też aplikacją, która może czasami płatać figle, to naprawdę solidnie zbudowane klawiatury, ciężkie, które mam wrażenie, że próbę czasu się nie boją, tak samo jak przypadkowych uderzeń. Do tego nawet przy obecnym designie flotki każdy ze sprzętów prezentuje się wybitnie elegancko. Może to kwestia tego obłego aluminium rozpościerającego się na spodzie i górze, coś w tym jest i gdyby switcha otoczyć takim aluminiowym kołnierzem, to byłoby już naprawdę dobrze. Z kolei z perspektywy użytkowej też przemyślano to nieźle. Każda klawiatura serwuje odpinany kabel w oplocie, jest podwójna regulacja kąta nachylenia, a w najmniejszym modelu pokuszono się o wymienną spację, aby podciągnąć odrobinę estetykę. Ale jest jeszcze jeden bardzo istotny czynnik, mianowicie cena, która systematycznie podlega promocjom, no i dzięki temu każdy z wariantów można kupić odrobinę taniej. Jak zbudowane są te klawiatury? No poniekąd każdy z Was mógł zobaczyć, a jeżeli chcecie więcej szczegółowych informacji, to odsyłam Was do recenzji na kanale x-kom bądź też na swoim prywatnym kanale ponownie. To, co chciałbym podkreślić, to wyłącznie fakt, że 60% klawiaturę względem tych starszych modeli wyróżniają nakładki. Tutaj nie są to lasery, ABS-y, a PBT-ki grubsze, trwalsze, które lepiej znoszą próbę czasu, ale to jest taka rzecz, która gdzieś tam w tym momencie schodzi na drugi plan, ponieważ najważniejsze są właśnie przełączniki. Przełączniki autorskie HyperXa, które moim zdaniem stanowią pewną kartę przetargową właśnie w kontekście wyboru tych klawiatur. Zacznijmy może od charakterystyki, takiej bardzo ogólnej. Switche dzielimy na linearne, przeważnie dedykowane graczom, tactile, pośrednie dla gier i pisania oraz clicky, które najczęściej polecane są przede wszystkim do pracy, pisania. To nie oznacza jednak, że switche clicky nie nadają się do gier, natomiast w wielu miejscach internetu znajdziecie taki podział i on przynajmniej w mojej opinii się sprawdza, patrząc nawet na kwestię aktywacji czy potrzebnej siły nacisku. Linearne switche zazwyczaj oferują najszybszą, najpłynniejszą aktywację, a tego gracz jednak powinien oczekiwać. I mając to wszystko na uwadze, chyba nikogo z Was nie powinien dziwić fakt, że pełnowymiarowa klawiatura, jaką jest Alloy Origins, trafiła do mnie na switchach HyperX Bloom. W sumie jest to najrozsądniejszy wybór, szukając klawiatury mechanicznej z nastawieniem zdecydowanie bardziej na pracę, no i okazjonalne giercowanie w tytułach wymagających mniejszej dynamiki. Panel numeryczny czy jasno wydzielone sekcje w takich zadaniach pomogą, a gdyby dorzucić do tego podpórkę pod nadgarstki, mamy optimum. Idąc dalej, Origins Core z racji swojej pośredniej konstrukcji jest wyposażony w moim wypadku w HyperX Aqua, czyli przełączniki tactile, będące czymś, co właśnie stanowi taki złoty środek dla osoby rozdartej między przyjemnościami i pracą lub też zwyczajnie poszukującej czegoś cichego, ale z delikatnym feedbackiem. No i na koniec Alloy Origins 60. Ona występuje w zasadzie i tak na redach, więc wyboru zbyt wielkiego nie ma. Typowo gamingowa konstrukcja 60% bez zbędnych przycisków, kompaktowa, zostawiająca mnóstwo miejsca na myszkę, no i myślę, że obecne tutaj na wyłączność redy podkreślają, że są to przełączniki, gdzie HyperX zdecydowanie kładzie nacisk na dedykację pod rozgrywkę. I warto przy tym delikatnie przyjrzeć się samym switchom. HyperX nie zdradził mi niestety, kto stoi za ich produkcją, bo przeważnie nawet autorskie clicky realizowane są przez większe brandy. No ale w tej sytuacji można wyłącznie się domyślać pokrewieństwa. Przełączniki są trzypinowe, mechaniczne, boxing zdecydowanie bliższy temu, co oferuje Cherry MX czy Gateron, natomiast z racji tego, że dostałem sampler, mogłem również otworzyć każdy ze switchy, co dało bardzo ciekawe wnioski.
Generalnie od kiedy pamiętam, w swoich materiałach wspominałem o tym, że przełączniki HyperX są gładsze, aniżeli można by się spodziewać. Zresztą jest to opinia, która pojawia się w wielu innych miejscach internetu, zagraniczne fora, portale, także materiały wideo, które możecie sobie obejrzeć odnośnie klawiatur tego producenta. Także coś chyba w tym jest. Po wyjęciu bezpośrednio z pudełka, niezależnie od tego, o którym typie przełącznika od Hypera mówimy, ten feeling jest znacznie przyjemniejszy aniżeli w odpowiednikach wlutowanych u innych producentów. Mówię tutaj o Cherrykach, Kailhach bądź też nawet Gateronach. Tutaj rzeczywiście ten klik jest bardzo gładki, przy okazji nie da się usłyszeć pingowania sprężyny. Jest to o tyle ciekawa sprawa, że po otwarciu każdego ze switcha okazuje się, że nie mówimy wyłącznie o subiektywnych odczuciach, ale również konkretnych krokach, które zostały poczynione bezpośrednio przez tego producenta.
Chyba wiecie, do czego piję. Tak, każdy z sampli, jaki dostałem, jest wewnątrz przesmarowany i charakteryzuje się identyczną gładkością jak switche zaimplementowane na powierzchni otrzymanych klawiatur. Krańce sprężyn mają widoczną pod gołym okiem ilość smaru, Natomiast na prowadnicach przyjeżdżając palcem też dało się odczuć delikatną, absolutnie cienką warstwę, co tłumaczyłoby gładkość kliku, przy czym w opcji Aqua i Bloom nie wpływa to w żaden sposób na feedback. Przyznam, jestem zaskoczony, ale to też rozwiewa kwestię wielu postów odnośnie switchy HyperXa na Reddicie, gdzie ludzie faktycznie punktowali gładkość jako zaletę tych konkretnych przełączników względem konkurencyjnych Cherryków czy Kailh bądź też Gateronów. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do switchy i ich konkretnych właściwości przed wrażeniami odsłuchowymi. Każdy ze switchem dysponuje skokiem 1,8 mm przy całkowitym dystansie 3,8. Różnicą pozostają właściwości wynikające z charakterystyki. Przykładowo w Redach nacisk wymagany do aktywacji to 45 gramów i całość prowadzona jest liniowo. Z kolei Aqua to 45 gramów i 55 gramów w punkcie przełamania związanym z charakterystycznym guzkiem. Na koniec Blue 50 gramów startową, 60 przy przełamaniu i kliknięciu. Żywotność deklarowana każdego ze switchy 80 milionów. A teraz posłuchajcie, jak to wygląda pod mikrofonem. Moi faworyci pod kątem codziennej pracy to oczywiście czerwone HyperXy, bo jestem niezmiennie fanem liniowego switcha, a że tutaj są one dodatkowo jeszcze gładsze, to tylko zaleta, ale jest też Aqua. Bardzo przyjemny switch tactile, który pod palcem pracuje z jednej strony gładko, a z drugiej serwuje właśnie ten wyczuwalny punkt otarcia. Zdecydowanie ich właściwości ze względu na pewną dbałość o szczegóły zyskują nad większością standardowych tactile, jakie znajdziecie u tej powszechnie dostępnej konkurencji, nie mówię o bardziej wymyślnych konstrukcjach. Są to odczucia oczywiście subiektywne, ale faktycznie czerpałem Z tych przełączników mnóstwo satysfakcji. Przeskakując natomiast do Blue, głośne, nie dla każdego, ale nadal wymagają pochwały po prostu za realizację, co nie zmienia faktu, że przykładowo patrząc na wersję 60%, widziałbym tutaj chętnie szersze spektrum wyboru switchy, bo o ile pod kątem stricte gamingu, patrząc na tą taką ogólną rozpiskę, Redy wydają się być najtrafniejszym wyborem, to prywatnie dodałbym tak samo wariant Blue, a już definitywnie Aqua, bo one są naprawdę przyjemne, no i czemu miałoby ich nie być. Akustyka samych klawiatur, jak na ten moment biorąc pod uwagę obecność flotki, niczego sobie, a jedyne ale można mieć poniekąd do stabilizatorów. HyperX nie powinien bać się smaru również tutaj, bo o ile w 60% klawiaturze go dostrzegam, w minimalnej ilości, to starsze modele akurat na stabilizatorach są dosyć suche. W ogóle jeszcze jedna kwestia dotycząca switchy HyperX. Ich diody wyprowadzone są ponad boxing, co sprawia, że podświetlenie trafia zdecydowanie najmocniej w keycapa. To dla jednych będzie pewnie wada, dla innych zaleta, aczkolwiek intensywność połysku znaków i zachowanie elegancji tutaj nie da się odmówić.
Przechodzimy powoli do podsumowania i mam nadzieję, że dzisiejszym filmem przede wszystkim przybliżyłem Wam, czym są autorskie przełączniki od HyperX, jakie są ich cechy szczególne, które poniekąd wyróżniają je na tle konkurencji. Swoją drogą w ramach przypomnienia oczywiście czerwone przełączniki liniowe, które nadają się moim zdaniem najbardziej do gier, podobnie jak i klawiatura 60%, na których można je znaleźć. Kolejne przełączniki to Aqua, Tactile, odpowiedniki Brownów, przyjemne czy to do grania, czy do pisania, przy okazji zachowujące lepszą kulturę, jeżeli chodzi o hałas. No i finalnie przełączniki niebieskie, klikające, które najlepiej odnajdą się w środowisku roboczym ze względu na feedback bądź też hałas, no bo umówmy się, ten sam hałas, który daje satysfakcję podczas pisania, nie do końca może być idealny w sytuacji, gdy gracie ze znajomymi i wszystko jest przenoszone na mikrofon, a później na uszy waszych znajomych. Przynajmniej ja w takiej sytuacji cierpię, jeżeli grając, nie wiem, w Valoranta, w Battlefielda, gdzieś tam słyszę, że ktoś z takich przełączników korzysta. W ogóle, jeżeli chodzi jeszcze o aspekt roboczy, pamiętajcie, klawiatura TKL, klawiatura full size zawsze będzie tym wygodniejszym rozwiązaniem, patrząc na optymalizację pracy, jeżeli nie chcecie powiedzmy szukać skrótów na klawiaturze 60%, która jest w tym momencie obok mnie. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj i mam taką cichą nadzieję, że ta piguła informacji, którą dla Was przygotowałem, pozostanie w Waszych głowach, szczególnie w sytuacji zakupu nowej klawiatury mechanicznej w przyszłości większego komercyjnego producenta. Wtedy będziecie wiedzieć, czym charakteryzują się przełączniki HyperX i dlaczego mogą okazać się dla Was trafnym wyborem. Jednocześnie dziękuję marce HyperX za udostępnienie mi sprzętu, między innymi właśnie takich samplerów pod ten materiał, bo to też była dla mnie fascynująca lekcja, przebadać ten przełącznik od środka, sprawdzić, co tak naprawdę kryje się za jego gładkością. A że materiał kończymy, a mamy tych klawiatur 3, no to jedną z nich Wam rozdam. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? Łapka w górę pod tym filmem i subskrypcja, najlepiej wraz z dzwoneczkiem, żeby od razu być na bieżąco z każdym kolejnym filmem, który tutaj się pojawia, oraz komentarz pod spodem. No i wśród tych komentarzy, wśród aktywnych użytkowników, którzy spełnią określone warunki, wybierzemy jedną osobę, do której trafi klawiatura, którą sobie wybierze, będzie mógł z niej pokorzystać i sprawdzić na własnej skórze, czym charakteryzuje się dany przełącznik tej marki. Także to tyle, do usłyszenia w kolejnych nagraniach. No i wpadajcie jeszcze na Instagrama, na TikToka, tam macie spoilery dotyczące nadchodzących filmów. Trzymajcie się, cześć!